Cześć! W tym filmiku chciałbym wam pokazać, jak ustawić punkt odradzania w Minecraft. Dobra, to zaczynamy. Po pierwsze, musimy sobie wziąć jakiekolwiek łóżko. Tutaj mamy łóżka. Ja wezmę akurat te. I patrzcie, stawiamy łóżko. Teraz klikamy w nie wiele razy. Teraz akurat jest dzień i nie da się w nim spać, ale zobaczcie teraz na to. Tutaj macie informację po lewej stronie, że wyznaczył wam się punkt odradzania. I jeżeli zginiecie, to wtedy tutaj się odrodzicie. Mogę wam w sumie to zaprezentować. W sumie może zrobię ogień, żeby od niego zginąć. Po pierwsze, bierzemy sobie kulę, włączamy sobie tryb przetrwania i zobaczcie teraz, co się dzieje. No i właśnie zginąłem i wszystko mi wypadło. Klikamy A, żeby się odrodzić i patrzcie, odrodziłem się właśnie w tym miejscu. Mówiłem wam, że tak się stanie. Dobra, zniszczmy to łóżko, bo nie jest nam potrzebne. Pozbierajmy może te rzeczy, które nam tutaj spadły. Dobra, i przełączmy z powrotem na tryb kreatywny. No dobra, to był taki króciutki filmik, ale jeżeli wam się przydał, możecie zostawić łapkę w górę i napisać coś w komentarzach. Zapraszam was na pozostałe filmy na moim kanale. Cześć, do usłyszenia. Pa!